W tym odcinku tych dwóch graczy zmierzy się z zadaniem znalezienia skrzynki po, pomiędzy tymi oto lodowcami. Czas, start, lecicie, dawaj, dawaj, dawajcie. Lecimy tutaj z
To się nagrywa?
sernikiem.
Czas.
Tutaj jest schowany skarb, jak możecie widzieć.
Znaczy ja mam, znaczy ja mam inne pytanie, czy to może być w lodowcu?
To jest w skarbie.
Czy to może być w lodowcu?
Może być wszędzie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest Kamil, tutaj jest Wiktor. Pójdzie, pójdziemy sobie y, z Kamilem. Kamil szuka tutaj, kopie w lodowcach. Powiem tak, nie będą zakopane te skarby. Nie będzie ten skarb zakopany.
To nie może być, to nie może być w środku lodowca, tak w środku, w środku.
Może być w środku, może być w środku, ale nie może być zakopany.
No wiem.
Czyli będzie widoczny.
Będzie widoczny. Może być też w ziemi. Podpowiem tak, jest to niedaleko takiego kształtu lodowca, którego nie stworzyłem ja.
A jest...
Jesteś tego bardzo blisko, Wiktor. Możliwe, że nawet po tym przechodziłeś.
Hmm.
O, Kamil jest blisko. Kamil jest bardzo blisko.
Ja jest...
Kamil jest zbyt blisko. Czy Kamil jest...
Ale a jest
Kamil jest bardzo blisko. Kamil jest bardzo blisko. Ty też jesteś... Wiktor, jesteś bliżej. Nie, nie, nie tu. Wik... No ty! Kamil znalazł, Kamil znalazł, Kamil znalazł pierwszy.
Nie! Nie zauważyłem.
Kamil znalazł pierwszy. Kamil to...
Jak, jak ja pierwszy do nich podbiegłem, stary.
Kamil to otworzył chyba. Zobaczymy na... Na powtórce, ale się wydaje, że Kamil to pierwszy otworzył. A więc tak, z tego co udało mi się zauważyć na powtórce, to Kamil otworzył rzeczywiście Shulker Boxa pierwszy, czyli Kamil wygrał event. Więc zanieśliśmy z Kamilem potem Wiktorowi dziesięć złotych jabłek w ramach nagrody pocieszenia i Kamil uszczęśliwiony wrócił na grzybową wyspę, gdzie zaczął się budować. A potem postanowiliśmy z Kamilem wsadzić domek. Domek Janka. Lecz niestety <laughs> pomyliłem domki, podsadziłem T N T pod domek Filipa, przez co zapomniałem tego T N T zniszczyć i poszedłem podstawiać T N T pod domek Janka. Jak już podstawiłem T N T pod domek Janka, to powiedziałem Kamilowi, żeby wszedł do tego domku i po prostu stanął na półpłytce, aby domek się rozwalił. Zobaczcie tutaj, jakie to było epickie.
Następnie powiedziałem Kamilowi, żeby poszedł sobie do Filipa do domku, żebyśmy razem poszli do Filipa do domku. No i Kamil niestety nadepnął na tą półpłytkę, do której było podpięte T N T. I sami zobaczcie, co się stało. Kamil, dobra, chodź zobaczyć do Filipa, bo tam mogą być jakieś materiały.
Gdzie można iść pójść?
Nie, nie,
Okej.
nie! Nie! Nie!
O tym to mnie chyba nie ostrzegłeś.
Właśnie przez to dostałem bana na Hopakowie S M P.